Huhu, i to jest właśnie sowa, czyli czubajka kania. Ostatnio nagrywałem materiał o grzybie podobnym, czyli czubajniku ponurym, który jest bardzo do czubajki kani podobny. No i wiele osób się pod tamtym materiałem, no co tu dużo mówić, brzydko ładnie mówiąc, zdefekowała. Zdefekowała się mówiąc, że oni go spożywają i nic im nie ma. No smacznego. Ja Wam naprawdę z czystego serca życzę smacznego, mnie po nim boli brzuch, dlatego go po prostu nie polecam. W jednych atlasach piszą, że czubajnik jest jadalny, w innych, że niejadalny. Także sytuacja jest bardziej skomplikowana. Na pierwszy rzut oka kapelusz z góry trochę podobny, pojawia się tutaj ten charakterystyczny sutek, ale cechy szczególne pojawią się nam, gdy tego grzyba wyrwiemy. On jest już trochę stary. Czubajka zawsze ma takie wzorki na trzonie, dodatkowo jej pierścień też jest również ruchomy. Ten okaz jest już bardzo stary, ale jeżeli pouszkadzacie blaszki, rozsiejmy trochę zarodników, nie ma problem, i zostawicie i poczekacie, i chwilę poczekacie, to zobaczycie, że ten grzyb się nie czerwieni. Te przebarwienia tutaj wynikają tylko i wyłącznie z tego, że ten grzyb jest już po prostu stary. Ale widzicie, blaszki nie zmieniają koloru na różowy, ani pomarańczowy, ani czerwony. No po prostu nie zmieniają po prostu koloru. Dodatkowo, jeżeli weźmiecie kawałek blaszek, rozetrzecie je w palcach i powąchacie, to poczujecie bardzo przyjemny zapach. Trzon oczywiście w środku ma, zobaczcie, pusty, u nasady jest taki zgrubiały. Więc nie gadajcie mi głupot, że czubajnik to czubajka, bo to jest czubajka, a tamto to jest czubajnik. A więcej ciekawostek znajdziecie na stronie atlasroslin.com, a szczególnie w moim audiobooku Gang Natury. Pozdrawiam. Jeżeli ktoś spożywa czubajnika ponurego czy czubajnika czerwieniejącego i nic mu nie ma, no to spoko, nie ma problemu. Ale proszę Was tylko o jedno, o taką elementarną kulturę w komentarzach. Dzięki.